Hejka kochani, dzisiaj mamy event w Hopalupa i ogólnie trochę się tym stresuję, bo będzie to mój pierwszy taki duży event. Kiedyś byłam już no teoretycznie na panelu w Manufakturze, no i też się stresowałam, bo było bardzo dużo ludzi, ale no teraz nie wiem w sumie, czego mogę się nawet spodziewać. O jedenastej zaczynam spotkanie dla osób, które kupiły koszulkę That Girl w Blanaparel i to jest spotkanie V I P. No i dla tych osób mam przygotowaną masę atrakcji i Boże, naprawdę nie mogę się doczekać. To jest takie niesamowite, że osoby normalnie jadą do mnie, żeby spotkać się ze mną na przykład, nie wiem, pięć godzin, no nawet godziny, nawet jak są z głodni, po prostu przyjeżdżają do mnie. To jest niesamowite po prostu, że e, wybierają taką po prostu akty- aktywność na spędzenie czasu swojego. Więc ja naprawdę bardzo to doceniam. No i nie ukrywam, trochę się tym stresuję, co to będzie za <laughs> event. Jakby jak to będzie, znaczy wiem, jak to będzie wyglądało, jest cały grafik na to i tak dalej. Ale no, wiecie, po prostu coś nowego dla mnie. Więc trochę nie wiem, czego mam się spodziewać. Ale cieszę się, że spotkałam się ze wszystkimi osobami. No i ogólnie mm, dzisiaj będę od dziesiątej do szesnastej. Także no dość długo. <laughs> Pewnie wrócę na maksa zmęczona. E, muszę już poprawić sobie fryzurę, bo już cała potargałam. Ja nie, nie wiem, jak to się wydarzyło. Nie wiem, ale wczoraj oglądałam z moim tatą Squid Game i jestem taka zmęczona. E, nie poszłam też na Wood Summer Festival, bo po prostu nie miałam siły. Bardzo chciałam iść na Bambi, właściwie tylko na Bambi, ale nie, już tak nie miałam siły, że nie poszłam. Jesteśmy już na miejscu i tak wygląda sala. I zobaczcie, tutaj są prezenty dla osób, które wykupiły sobie spotkanie V I P i w środku są różne fanty z Hopalupa i Blanaparel. I tak to wszystko wygląda, przygotowany stół. Mama. Mama, jak się czujesz? Jeszcze jest slash. I tutaj słuchajcie, była już pierwsza osoba, którą zobaczyłam. Dostałam od niej przesłodki prezencik i w sumie macie już nawet wstawiony unboxing prezentów do mnie na TikToka. Ogólnie spotkanie V I P było na godzinę jedenastą i zobaczcie, jak wszystkie dziewczyny pięknie przyszły ubrane w koszulki Blanaparel That Girl, bo właśnie one były wejściówką na to spotkanie. Byłam już tutaj naprawdę bardzo i to bardzo podekscytowana z resztą dziewczyny, tak jak widać. No, czy chcecie być wszystkie na vlogu na YouTube? Tak! Dobra, to możecie...
Pozdrawiamy Blankę!
Pozdrawiamy Blankę.
Pozdrawiamy wszystkich fanów.
Pozdrawiamy vloga. Chcemy być na YouTubie. Pozdro.
Będziecie.
No, to dobrze.
Moi rodzice oczywiście byli ze mną cały czas na evencie i mnie bardzo mocno wspierali i zobaczcie, dziewczyny też robili zdjęcia z moją mamą, no bo w końcu moi rodzice też cały czas są pokazywani na moim <laughs> Instagramie, więc wszyscy ich dobrze już znają. Moja mama ubrała się tak samo pod kolor wszystkich tak naprawdę, bo miała swój żółty set, tylko że z Alessy, a wszystkie miałyśmy na sobie Blanaparel. Na początku była jeszcze chwila na robienie paru fotek, nagraniu paru pozdrowień, no i w końcu pokazałam dziewczynom salę, która naprawdę bardzo i to bardzo mi się spodobała z tego, co widziałam. Także sami zobaczcie ich reakcję.
Jaka ładna! Ja chcę obok ciebie. Ja też.
No, ja, się, ja mam No, idziemy jeszcze prosto.
Dobra. Tutaj? Gdzie?
Jeszcze dalej, dalej.
No dobra.
Tak, tak. Tutaj ta salka.
Dobra. O, Bee House.
I tutaj rozdawałam dla dziewczyn prezenty, w których były rzeczy z Blanaparel i rzeczy od Hopalupa. I jak widać, bardzo im się spodobały i cieszę się, że mogłam im dać takie prezenty, bo wiem, że sprawiły im naprawdę radość.
Bo nagrywamy unboxing.
Ja chciałam
Poczekajcie dziewczyny, jeszcze nie otwierajcie. Na trzy, cztery wszyscy otworzymy, dobra? Dobra, jesteście gotowe?
Tak.
Uwaga, czekajcie. Trzy, cztery.
Dobra. Mogę? Dalej z dziewczynami miałyśmy czas na zjedzenie czegoś dobrego, bo Hopalupa przygotowało nam naprawdę przepiękną salę, w której było pełno przepysznych rzeczy i jak widzicie, stoły były zapełnione różnymi pysznymi rzeczami. No nie mogę tego rozwinąć.
Super.
No ale teraz nagraj, jak rozwinęłam. No kurde. <laughs> Nie no, przesłodkie.
Jakie śliczne!
Ja nie mogę, muszę to nagrać, normalnie jakie słodkie. To jest, to jest kokusia, tato.
Jak już z dziewczynami trochę się poznałam, to wyszłyśmy z salki i powiedziałam dziewczynom, co będziemy dalej robić, a mianowicie były to różne gry i zabawy, gdzie do wygrania były torby z Blan Apparel z nowej kolekcji i te, które nigdy nie były jeszcze w sprzedaży, także dziewczyny były bardzo podekscytowane, tak samo jak ja.
Dobrze, dobrze, że chociaż na żółto.
Bawiłyśmy się na jednej ze stref Hopalupa i ona jest naprawdę ogromna i zabawa tam jest niesamowicie przyjemna. I tutaj w tle macie parę przebitek z tego właśnie, jak wyglądały wszystkie gry i zabawy. Oczywiście nie dałam rady nagrać wszystkiego, bo jak najwięcej chciałam spędzić czasu z dziewczynami, ale mój tata i ogólnie animatorzy w Hopalupa też troszeczkę nas ponagrywali.
Ja wam krzyknę spokojnie, dobra? Trzy, cztery. Dobra, i zobaczymy, czy wyszło z
Kto chce powiedzieć, co teraz robimy?
Pozdrawiamy vloga i jemy pizzę.
Co, smakuje wam?
Tak.
No i super. I tutaj, jak widzicie, cały czas z dziewczynami się bawiłam. Naprawdę zabawa była przecudowna i potem w sumie mieliśmy jeszcze zaplanowane więcej gier i zabaw.
Tylko ty grasz.
Ja dalej tańczę.
No dobra, no to dobra, to jeszcze raz. Tańczymy.
O, było. Zatańczyłaś.
No, tańczyłaś.
Pozdrawiamy vloga.
I w końcu przyszedł czas na różne filmiki, na TikToka, na Instagrama, trendy, autografy, pozdrowienia, zdjęcia i takie właśnie rzeczy. Ogólnie z dziewczynami nagrywało się naprawdę przecudownie. A chwilę później zaczęliśmy bawić się w chowanego. Na samym początku schowałam się w zjeżdżalni i w sumie nie była to jakaś taka niesamowicie trudna kryjówka, ale dziewczyny znalazły mnie dość szybko. Dobra, już mnie znalazła kolejna osoba. Ja to nagrałam właśnie na YouTube'a. Więc idziemy powiedzieć...
Ktoś chce coś powiedzieć?
E, kochamy bardzo Blankę, dziękujemy, że mogłam tu przyjechać. Ta koszulka jest świetna, kupujcie i w ogóle scrunchie mamy naprawdę. Kupujcie rzeczy z Blan Apparel! Naprawdę to spotkanie po prostu jest ekstra. Pozdrawiamy najlepszą idolkę Blankę.
Na rolkę na Instagrama i na YouTube'a coś dostałam
Tu nowa apka jest po aktualizacji, daj.
A tutaj będzie
Panel jest tutaj.
w domu już. Usiądę, ale...
Blanka, tutaj jest właśnie dla ciebie. I tam w środku jest taka koperta z rzeczami.
O, dziękuję.
Później od dziewczyn dostałam jeszcze prezenty, które swoją drogą otworzyłam już na moim Instagramie i TikToku na rolce i jestem za nie naprawdę bardzo i to bardzo wdzięczna. Trochę jeszcze pogadałyśmy. No i słuchajcie, przyszedł czas na główne spotkanie od godziny trzynastej i byłam w szoku, ile osób przyszło na to spotkanie. Naprawdę, było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem i było mi bardzo i to bardzo miło. Jestem na maksa wdzięczna, że mogę dla Was, czyli dla moich obserwatorów, organizować takie spotkanie i po prostu odwdzięczyć się trochę za to, co dla mnie robicie i za to codzienne wsparcie, które mi dajecie w formie na przykład miłego komentarza albo wiadomości na P V. Dalej przyszedł czas na autografy, rozmowy i tak dalej. No i w końcu poszliśmy grać w obiecane gry. Na początku graliśmy w Blanka Movie, potem w Murarza i do wygrania był jeszcze z Blana Parel. Bardzo było mi miło, gdy zobaczyłam parę dziewczyn, które przyszły w koszulkach Blana Parel X Fla właśnie na spotkanie i było to po prostu przemiłe i przekochane. I ta gra była chyba najbardziej wyczekaną grą przez dosłownie każdego, czyli tak jakby podchody po całym terenie Hopalupa były ukryte przeróżne nagrody, na przykład naklejki, opaski, no a główną nagrodą była bluza z Blana Parel flagowa. Słuchajcie, już y, Agata znalazła bluzę i ona była bardzo dobrze ukryta i ją znalazła w ogóle po jakichś dwóch minutach, nie wiem, trzech. Więc naprawdę gratulacje dla niej i mam nadzieję, że będzie się super nosić.
Tak będzie.
Ale leć szukać dalej, bo jeszcze są rzeczy, tak? Jak tam macie coś?
Nie.
Masz coś?
Ja mam, tak, dwie pary naklejek.
O kurde! Już blu bluza, tak, bluza znaleziona.
Na filmie. Cześć! E, kochamy Blankę, jest najlepsza i najlepszym, e, najlepszym na świecie.
I tutaj Blana Parel, Blana Parel i tutaj naklejki znalezione.
E, tak. Ale.
Też Blana Parel, jeszcze gumki. Bluza jest już znaleziona, jak coś dziewczyny.
O.
Ale jeszcze są gumki z crunchy, których nie ma już do kupienia i chyba torby.
Gdzie?
No, szukajcie. No, nie wiem, czy do końca, ale wiem, że będą do wygrania.
Powiem tak, obserwujcie, bo Blanka jest najlepsza. Hejka, pozdrawiam.
Szukamy teraz rzeczy. Milenka szuka. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć.
A gdzie to jest?
No, nie wiem, już się znaleźć. Szukaj.
No nie ma nigdzie.
Szukajcie.
Ja chyba na szczęście nic nie znajdę.
Szukamy dalej rzeczy, które są ukryte i jest ciężko. O, masz coś już?
Mam naklejki.
Pogadać?
Ale gdzie są rzeczy?
Dziewczyny, macie coś? Naklejki są?
Nie, nic nie mamy.
Dobra, no ale szukajcie, no muszą być już ukryte.
Ale, dobra, Blanka, podpowiedź, podpowiedź.
Naklejki były na mokrej
Ja nie chowałam, tak powiem. Ja nie chowałam, więc nie wiem, gdzie one Mogą być e, no, animatorzy Hopalupa.
Mam to
Tak. Chcesz powiedzieć?
Oczywiście. E, kochani, naprawdę, Blanka naprawdę zorganizowała takie super, że naprawdę.
Tak,
Nie no, po prostu polecam, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Pozdrawiam moich znajomych, pozdrawiam Blankę.
Jest, taka słodka. Zapomniałam dodać, że po terenie Hopalupa były jeszcze ukryte gumki scrunchie z Blanaparel, które też dziewczyny znalazły naprawdę bardzo i to bardzo szybko. A po poszukiwaniach wróciłyśmy do reszty gier, czyli na przykład do murarza.
Więc będzie dwóch murarzy, czyli dwie osoby, które łapią. Zasada działania, jak to działa, nie? Więc, e,
Zabawa była naprawdę przecudowna, nagrody później zostały oczywiście rozdane i przyszedł czas na podpisywanie autografów. Słuchajcie, podpisywałam też perfumy Fejma, różne mgiełki od Fluffa, podpisywałam nawet portfel.
Jest chyba dużą fanką.
Zobaczcie, Ola przyniosła z Rossmanna, a o to trzeba było się naprawdę bić, bo tego pani nie chciała tak podpisywać. Dajcie się podpisać. Tak?
Nagrałeś Blance do...
Słuchajcie, wróciłam właśnie z eventu i było naprawdę genialnie. I otwieram teraz prezenty. Mam tutaj y, na początku ten. Jest chyba... Nie, no jest, to jest takie słodkie. E, I jestem w Warszawie właśnie. Jeszcze pojechałam po tym evencie do Warszawy. Uuu! I w pierwszej paczce dostałam taki liścik na początku, że na początku jest coś kochasz to pić, czyli matcha. Jedynka. Co to jest? To jest szóstka, siódemka, dwójka. Mam dwójkę. To lecimy, otwieramy. To jest w ogóle wszystko tak słodko zapakowane, naprawdę. Ktoś poświęcił swój czas, żeby w ogóle wszystko na mnie zapakować i tak z sercem to zrobić, to jest przesłodkie. Trzeba zrobić licznik, ile razy w tym filmie powiedziałam przesłodkie. O, jakieś bransoletki. Dobra, patrzymy, jak wyglądają. Dobra. I są to płatki pod oczy, takie fajne. Dobra, lecimy nie po kolei, już trudno, bo jestem bardzo ciekawa, co to będzie. To będzie coś do ust, także... Uuu. I tutaj mamy coś do ust, więc będę to na pewno testować. Mamy kredkę taką z E L F. Fajna marka bardzo. Także przetestuję ją później. Dobra. I tutaj mamy jeszcze słoiczek słowa dla Blanki, także tu jest słoik, w którym jest napisane pełno e, miłych słów do mnie, to jest naprawdę przesłodkie, ja kocham takie różne rzeczy. I na przykład Na przykład zawsze będę Cię wspierać, naprawdę prze, prze, przesłodkie. Dobra, ten licznik na pewno jest ogromny, więc ten słoiczek jest naprawdę... Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, co mam powiedzieć. I uwaga, słodycze. Słodycze. O takie.
To było tak wzruszające, ta twój fanpage i ta lista, naprawdę. Ja tu się wtrącę do filmiku, po prostu byłam tak wzruszona.
No, moja ma... No, to było takie no, słodkie.
Ja dodaję relacja dla parę.
Super, tato. Więc pierwsze słodycze o takie. To są e, jakieś pił... Coś takiego, nie wiem, to chyba się obiera, więc e, może zrobię osobny odcinek, gdzie będę to testować. Kolejna rzecz to balsam do ciała, o taki, przetestuję go od razu. Przepięknie. I to jest Isana Lovely Coco. Coco, Coco, Coco? Coco? Dobra, dalej. Słuchajcie, niestety nie udało mi się nagrać całego unboxingu prezentów, bo niestety kamera mi się nagle rozładowała, ale na Instagramie macie cały unboxing. Chciałam naprawdę bardzo i to bardzo Wam podziękować za oglądanie tego odcinka, a szczególnie osobom, które były razem ze mną na evencie Hopalupa i mnie wspierały. Jestem jeszcze raz naprawdę bardzo zadowolona, że mogę organizować dla Was takie rzeczy i chociaż trochę Wam się odwdzięczyć za to, co dla mnie robicie. Na evencie spędziłam cudny czas z Wami i mam nadzieję, że będę mogła jeszcze zorganizować dla Was taki event, dlatego dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym zorganizowała więcej takich wydarzeń. No i oczywiście też wielkie podziękowania dla Hopalupa za zorganizowanie razem ze mną takiego przecudownego eventu, także brawo dla Was.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia!